Moi drodzy, jestem właśnie na groszku zimującym odmiany Dexter. Sami zobaczcie, jak on wygląda. Dzisiaj dwudziestego pierwszego marca. Groszek siany na tu klasa jest czwarta B, tu gdzie jestem teraz, a piątka jest tutaj pod górkę. Ja pobieram sobie właśnie próby e, tutaj pod plan nawożenia w tym roku. Właśnie takie plany jakbyście chcieli, czy plan nawożenia, czy jakiś tam dobrostan, to ja jestem takie rzeczy w stanie wam wykonać. E, natomiast no tutaj jeżeli chodzi o ten groch zimujący, bardzo fajnie to wygląda. Przede wszystkim jest czysty, zobaczcie sobie, nie ma tu w ogóle żadnego chwastu. Odchwaszczany na jesieni tutaj e, flufenacet i metrybuzyna, zabieg doglebowy. E, co ważne też w uprawie bezorkowej i to bym wam powiedział w uprawie takiej minimum till, czyli tu gdzie teraz widzicie to jest uprawa dwa razy talerzówką, czyli raz talerzówka tylko po żniwach i drugi raz y, można powiedzieć zestawem uprawowo-siewnym, czyli w tym jednym zabiegu już była talerzówka, tak? Czyli mamy dwa razy można powiedzieć uprawę, a tutaj wykonane bez talerzówki, tylko samymi redlicami siewnymi. To obok możecie zauważyć. Prosto w poplon tutaj było, tak? Tak wygląda ten groszek. Dexter, sto czterdzieści roślin na metrze. I zobaczcie, co można fajnego zauważyć. Widzicie te kanaliki wszędzie? Może tak na nagraniu to tego nie widać, ja oddalę. Natomiast tu wszędzie są takie kanaliki. Tu jest pierwszy raz uprawa bezorkowa na tym polu, bo tutaj było orane. Ale zobaczcie, wszędzie są kanaliki, wszędzie to jest po prostu napowietrzone. Czyli można powiedzieć, że <clears throat> ten poplon, który tutaj był przytalerzowany, robi swoją robotę, on jakoś tam tej gleby nie zasysa. Druga sprawa, no że życie biologiczne musi tutaj być, yy, może nie bogate, ale na pewno jakieś jest z racji tego, że no te kanaliki są i można powiedzieć, że pory nie są zatkane, tak? Czyli tutaj ta gleba żyje, to oddycha. Jeżeli byśmy na przykład to pole zwałowali, no to byśmy takich mm, kanalików, którymi gleba oddycha, nie mieli, a tutaj stosunki wodno-powietrzne wiadomo, że są bardzo ważne. I na razie to pole wygląda, powiem wam, fajnie. Ciekawe jak to sypnie, bo jestem bardzo ciekawy jak to sypnie. Zobaczcie z bliska, bo tu takiego efektu na razie nie ma. Jak z daleka to się to ogląda, tak? Zobaczcie sobie, o. Rośliny już po jakieś pięć sześć centymetrów. Groszek siany dwudziestego piątego października. Eee, no tutaj było dane dwieście dwadzieścia kilogramów polifoski piątki.
sto pięćdziesiąt kilogramów kizerytu, tutaj już nic nie będzie dawane. Na pewno pójdzie oprysk na strąkowca, żeby tych nasion nie było połupanych, z racji, że to będzie po prostu też groszek na poplony. Yy, więc sami wiecie, że materiał musi być yy, dobrej jakości. Grzybówkę też tu jakąś planuję dać, żeby to też yy, zdrowe to ziarno było. No fajnie to wygląda. Nie myślałem, że to przezimuje, bo było minus osiemnaście, sami widzieliście, nie wyglądało to za specjalnie, ale teraz jest bardzo fajnie. Pierwszy rok taka, można powiedzieć, roślina w uprawie i nie wiem, na, na jaki plon tu można liczyć. Tu jest tak jak mówię, tutaj gdzie jesteśmy teraz, o, tutaj jest czwarta B, a tu góreczką troszkę jest piątej klasy. Także no, kto wie, może dwie i pół, a może i trzy tony, no nie wiem, nie mam pojęcia, w sumie tego grochu nigdy nie sialiśmy. Tak jak pszenżyto wiedziałem, że u nas na tych naszych glebach więcej raczej niż sześć, sześć i pół tony nie zaplonuje przy dobrym roku, na tych oczywiście naszych piątych klasach. No to tutaj grochu nie mam, jakby nie mam pojęcia i, i ile to będzie plonowało. Natomiast tak jak mówiliście tam, że pszenżyto ono wygląda na siedem osiem ton, no to ja wiedziałem, że to tyle nie sypnie, no bo u nas niestety te gleby są takie no słabsze i może to pszenżyto ładnie wygląda, ale niestety no nie sypie tak jakby chciało. Yy, więc tutaj z grochem nie mam pojęcia i mam nadzieję, że no tutaj no coś ponad dwie tony to będzie, wydaje mi się, tak? Tak jak z tego co piszecie, tam takie plony średnie, no to nawet i, i u kuli widziałem, że pięć ton sypnął groch. Jak tu by trzy sypnął, no to by był sukces, ale wszystko powyżej dwóch jest do zaakceptowania. Także jeszcze ostatni rzut na ten groszek. Bardzo mnie zaskoczyło to, że to odchwaszczanie na tą chwilę wygląda dobrze. Nie ma tutaj nic do zarzucenia temu opryskowi, który był tutaj dawany.